Benedykt szesnasty. Tu odkrywamy, że jesteśmy stworzeniem małym, ale otwartym na nieskończoność.
Nel mondo in cui viviamo diventa quasi una necessità potersi ritemprare nel corpo e nello spirito, specialmente per chi abita in città, dove le condizioni di vita spesso frenetiche lasciano poco spazio al silenzio, alla riflessione e al distensivo contatto con la natura.
W świecie, w którym żyjemy, wzmocnienie ciała i ducha jest niemal niezbędne. Zwłaszcza dla tych, którzy mieszkają w mieście, gdzie warunki życia i jego nierzadko szaleńcze tempo pozostawiają mało miejsca na wyciszenie, refleksję, odprężający kontakt z przyrodą.
Le vacanze sono inoltre giorni nei quali ci si può dedicare più a lungo alla preghiera, alla lettura e alla meditazione sui significati profondi della vita nel contesto sereno della propria famiglia e dei propri cari.
Wakacje to również dni, kiedy można poświęcić więcej czasu modlitwie, lekturze i rozważaniom nad głębokim sensem życia. W pogodnej atmosferze, jaką stwarza życie rodzinne i przebywanie z najbliższymi.
Il tempo delle vacanze offre opportunità uniche di sosta davanti agli spettacoli suggestivi della natura, il meraviglioso libro alla portata di tutti, grandi e piccini.
Czas wakacji to także wyjątkowa okazja, by kontemplować sugestywne piękno przyrody. Wspaniałą księgę, dostępną dla wszystkich, dużych i małych.
A contatto con la natura la persona ritrova la sua giusta dimensione, si riscopre come creatura piccola, ma al tempo stesso unica, capace di Dio, perché interiormente aperta all'infinito.
W kontakcie z przyrodą człowiek widzi siebie we właściwych proporcjach. Odkrywa, że jest stworzeniem, małym, a zarazem wyjątkowym, zdolnym odkryć Boga, ponieważ jego duch otwarty jest na nieskończoność.